Dzień dobry Państwu, witam szanownych studentów, kadrę pedagogiczną Akademii Wychowania Fizycznego. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Państwa powitać, ponieważ też jestem dumnym absolwentem tejże uczelni. Szanowni Państwo, odbywa się dzisiaj konferencja edukacyjna pod nazwą EduDay. Jest to konferencja skierowana do kadry kierowniczej, czyli dyrektorów szkół, przedszkoli, a także nauczycieli w pozyskiwaniu rozwoju i wsparcia jednostek oświatowych. Mamy dzisiaj możliwość wysłuchania wykładów prelegentów z Akademii Wychowania Fizycznego, z Akademii Bialskiej, z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej i wiele, wiele innych innowacyjnych środowisk, które dzisiaj możemy tutaj podziwiać i się zapoznać. I druga część, część warsztatowa w kwestii pozyskiwania nowych informacji, nowych technologii do pracy z młodzieżą i z dziećmi.
Jako uczelnia Akademia Wychowania Fizycznego w Białej Podlaskiej, partner dzisiejszej konferencji EDU Biała Podlaska, oferujemy nauczycielom kształcenia na każdym etapie edukacji, wybór i możliwość podjęcia kursów, szkoleń, warsztatów, a także studiów podyplomowych, między innymi korektywa kompensacja w wychowaniu fizycznym, podologia czy psychodietetyka z elementami dietetyki klinicznej, które w ofercie znajdą się już od roku następnego. Także serdecznie zapraszamy, szczegóły na naszej stronie internetowej.
Jako uczelnia włączyliśmy się w organizację trzeciej edycji konferencji EDU Biała Podlaska i przygotowujemy, proponujemy dla nauczycieli, tych, którzy wybrali nasz warsztat dotyczący fundamentalnych umiejętności ruchowych w sporcie, proponujemy dzisiaj taki warsztat metodyczny. Będziemy pokazywać, jak działa, można powiedzieć, pierwsza na świecie aplikacja dotycząca oceny fundamentalnych umiejętności ruchowych. Zaplanowaliśmy takie króciutkie warsztaty. W pierwszej części warsztatów odbędzie się taka część teoretyczna. Będziemy pokazywać, jak ta aplikacja działa, że jest niezwykle łatwa w użytkowaniu, taka logiczna, można powiedzieć, a drugą część warsztatów przeznaczyliśmy na działalność praktyczną. Chcemy pokazać nauczycielom, jak rejestrować, jak oceniać próby składające się na test fundamentalnych umiejętności ruchowych.